24 dzień lutego, Michał Nowak, zapraszam na program Tie-Break. Pewne zwycięstwo w trzech setach odniosła E.Leclerc Moya Radomka Radom w starciu z Energa MKS-em Kalisz. Było to pierwsze ligowe zwycięstwo radomskiej drużyny w hali Radomskiego Centrum Sportu. Zespół z Radomia przystąpił do sobotniego spotkania z Energą MKS-em Kalisz osłabiony brakiem chorej atakującej Katarzyny Zaroślińskiej-Król. Zastąpiła ją nominalna przyjmująca Aleksandra Lazić.
Byłyśmy przygotowane, bo już w poprzednich meczach czasami wchodziła na atak, były jakieś takie zmiany, ale nie zakładałyśmy tego, że wyjdzie w pierwszej szóstce, o nieobecności nie wiedziałyśmy.
Właściwie od samego początku meczu zespół z Radomia miał inicjatywę po swojej stronie. Za wyjątkiem jednego przestoju to miejscowe prowadziły grę i wygrały dość gładko w partii otwarcia, bo do 19. W dwóch kolejnych setach Radomka też zwyciężyła, do 18 i 20, a w całym meczu 3-0. Było to pierwsze zwycięstwo ligowe drużyny z Radomia w hali RCS-u. Wcześniej Przystruga nasze drużyny, czyli Radomka, Cerrad Enea Czarni i Hydrotrak, tylko przegrywały.
Absolutnie się na tym nie skupiałam i nie przywiązuję do tego żadnej wagi. Dla nas najważniejsze są punkty i to, że wygrałyśmy 3-0 ten mecz. Najważniejsze też jest to, że grałyśmy całkiem nieźle i mam nadzieję, że przełoży się to na następne spotkanie.
Po prostu przeciwniczki były od nas zwyczajnie lepsze dzisiejszego dnia w każdym elemencie i no chyba to tyle. My walczyłyśmy na dzisiejszy dzień, niestety tylko tyle się udało, no i co poradzić, no taki jest sport, tak bywa czasami, po prostu były dzisiaj lepsze.
Atakująca zespołu z Kalisza grała kiedyś w Radomce, ale jeszcze w hali przy ulicy Narutowicza 9. W obiekcie Przystruga Oriana Miechowicz zagrała po raz pierwszy.
Tak, jest spora różnica, ale powiem szczerze, że w ogóle dzisiaj jak wyszłam na rozruch, to byłam naprawdę zdziwiona, bo bardzo przyjemna jest ta hala i fajna i jeszcze tyle ludzi przyszło, więc naprawdę zdecydowanie na plus. Co prawda tamta hala miała swój urok.
W tabeli Tauron Ligi E.Leclerc Moya Radomka Radom plasuje się obecnie na 5. miejscu. Kolejny ligowy pojedynek radomianki rozegrają dopiero 4 marca, kiedy to zmierzą się na wyjeździe z BKS-em Bostik Bielsko-Biała. E.Leclerc Moya Radomka Radom w ćwierćfinale Tauron Pucharu Polski Kobiet pokonała pierwszoligowy Los Nowy Dwór Mazowiecki i wywalczyła awans do turnieju finałowego. Ten odbędzie się w Nysie. Radomka pojechała do Nowego Dworu Mazowieckiego w zaledwie 9-osobowym składzie. Ze względów zdrowotnych nie zagrały Katarzyna Zaroślińska-Król, Agata Witkowska i Aleksandra Szczepańska. Cel jednak był jasny i był to awans do turnieju finałowego i udało się go zrealizować.
Plan zrealizowany w 100%, jest wygrana, jest awans. Dziękuję krótko i na temat w tym temacie. Na pewno nie był to łatwy mecz, takie zespoły zawsze wychodzą i grają na maksa i to było też widać. Trzeba się cieszyć po prostu, że ten mecz został dowieziony do końca i tyle.
Zespół Losu Nowy Dwór Mazowiecki w poprzedniej rundzie Tauron Pucharu Polski Kobiet pokonał występujący w Tauron Lidze zespół Energii MKS-u Kalisz. Tym razem sensacji nie było. Choć po wygranym przez Radomkę do 19 pierwszym secie, w drugim to nowodworzanki były górą, zwyciężając do 21. Dwie kolejne odsłony to już jednak dominacja podopiecznych Marcheziego, które wygrały do 17-11, a w całym meczu 3-1.
To był nasz cel, znaleźć się w Final Four. No, bardzo się cieszymy. Takie mecze rządzą się swoimi prawami, więc świadczy o tym drugi set, gdzie troszeczkę odpuściłyśmy, przestałyśmy grać agresywną zagrywkę. No, dziewczynom z Nowego Dworu wychodziło wszystko. Też nie bez powodu tutaj są, bo wygrały z Kaliszem. No ale nasz plan minimum został wykonany i kolejny cel to na pewno walka o medale w Pucharze Polski.
No na pewno widziałem, że Radomka jest dużo bardziej zmotywowana. Już wiedziała, że <laughs> nie można nas lekceważyć. No i na pewno zagrała dużo lepsze spotkanie niż Kalisz.
Zespół z Nowego Dworu Mazowieckiego pokazał w tym spotkaniu dużo ambicji i woli walki.
Myślę, że nie umiejętności, a bardziej warunków fizycznych i siły. Na pewno myślę, że umiejętności mamy takie, żeby tutaj nawiązywać walkę, a myślę, że tutaj no, głównie zaważyły warunki fizyczne i no, po prostu parametry.
Czy radomiankom trudniej było zmobilizować się na pojedynek z niżej notowanym zespołem z pierwszej ligi?
Wszystko zależało tak naprawdę od nas, jakie my postawimy warunki. Wiadomo, nowa hala, nie grałyśmy nigdy tutaj, nie grałyśmy też, nie trenujemy na co dzień Moltenami, więc jest dla nas to różnica, ale miałyśmy dobre przygotowanie i odnalazłyśmy się, myślę, że bardzo dobrze.
Zmobilizować może nie, ale na pewno warunki no, nie są sprzyjające, wiadomo, tak jak mówię, piłki są inne, ale to tak można jeździć wszędzie i o wszystkich tak mówić, że hala nie taka, światło nie takie, a dzisiaj to mam taki dzień. Nie chodzi, w siatkówce nie chodzi o to, trzeba wygrać, zagrać swoje i tyle. I my to zrobiłyśmy, więc ja się po prostu cieszę.
Przyjmująca Natalia Murek bardzo dobrze spisywała się w tym meczu w polu serwisowym. To dzięki jej zagrywkom radomianki wypracowały sobie, szczególnie w trzecim secie, sporą przewagę.
Moltena jest świetna do zagrywania z wyskoku, przypominają mi się czasy juniorskie trochę i wszystkie, które zaczynałam w pierwszej lidze też, w SMS-ie Szczyrk jeszcze, więc fajnie było wrócić do przeszłości i trochę dać jakiś impuls, żeby wykonać ten krok.
Radomka zapewniła sobie awans do turnieju finałowego Tauron Pucharu Polski Kobiet. W półfinale podopieczne Ricardo Marcheziego zagrają ze zwycięzcą ćwierćfinału Grupa Azoty Chemik Police i Capital Legionovia Legionowo.
Niech się dzieje wola nieba, ja naprawdę nie mam kogoś, z kim chcę zagrać. Ja się cieszę, że w ogóle jestem Final Four, bo nigdy mnie Final Four jeszcze nie było, więc ktokolwiek to będzie, będę chciała z nim wygrać po prostu.
Turniej finałowy Tauron Pucharu Polski Kobiet zostanie rozegrany w dniach 26-27 marca w Nysie.
Cerrad Enea Czarni Radom bez szans w Iławie. Podopieczni Jakuba Bednaruka przegrali 0-3 z Indykpolem AZS-em Olsztyn. Indykpol AZS w tym sezonie ze względu na remont hali w Olsztynie swoje spotkania ligowe rozgrywa w Iławie. Trener Jakub Bednaruk posłał tam do boju skład złożony tylko z polskich zawodników. Szanse gry dostali m.in. Daniel Gąsior, Bartosz Firszt czy Sebastian Warda.
To jest taki moment, że uważałem, że bardzo dobrą pracę wykonuje na treningu Firszt i Gąsior. Pełne zaangażowanie, cały czas pokazują mi, że powinni dostać szansę. Ja tą szansę dałem. Oczywiście w ostatnim meczu Faryna nie zagrał najlepiej, więc automatycznie to nie ma świętych krów w tym zespole. Zresztą widać było, że to nie jest ani paszport, ani wysokość kontraktu, nie ma znaczenia w sensie kto ma grać. Troszkę miał niefarta dzisiaj Gąsior, bo chyba ze 3 razy atakował tak, że pół centymetra w jedną stronę byłyby 3 skończone. Ale bardzo dobre przyjęcie Firszta. My musimy taki przegląd zrobić, pokazać też chłopakom, że jeżeli przegrywasz mecz, to ja muszę też coś zmienić. To nie mogę tak zrobić, że będziemy przegrywać 3-0 z Katowicami, a wyjdziemy z taką samą szóstką. Więc dałem tą szansę, a poza tym no, będziemy czekać na diagnozę od Aleksa, bo nie wiemy, co się dzieje. Znaczy wiemy, co się dzieje, ale nie wiemy, czy na ile to jest, jak bardzo to jest poważna sprawa, więc musimy też sprawdzić inne zestawienie. Sebastian świetnie dzisiaj atak blok. Park miał ostatnie 2 tygodnie dosyć dużego takiego kłopotu, bo tam ze zdrowiem, nie swoim, ale tam w rodzinie troszkę widać było, że troszkę przysiadł, ale on nam zaraz wróci, bo on fizycznie jak to będzie czuł. Więc tylko jeszcze nie sprawdziłem libero, ale tak to był taki przegląd wojsk.
W dwóch pierwszych setach Czarni podjęli walkę, ale przegrali do 22 i 23. Trzecia odsłona to już dominacja Indykpolu AZS i jego wygrana do 16, a w całym meczu 3-0. Dla Radomian była to już 13. porażka w sezonie.
Ten trzeci set zniekształci całość meczu, bo zostaliśmy złamani, byliśmy blisko w tym drugim, graliśmy przez 2 sety, graliśmy naprawdę bardzo dobrą siatkówkę, to co potrafimy najlepiej, z pełnym zaangażowaniem, z taką walecznością, robiliśmy co mogliśmy. Szkoda tylko takiej chłodnej głowy, bo tak w jednym ustawieniu nas łapią w pierwszym secie, w jednym ustawieniu nas łapią w drugim secie, gdzie prowadzimy 18-19, mamy fajną kontrę. No i ta cholerna końcówka tego drugiego seta, no na 3 ostatnie zagrywki psujemy 2 i jednego dajemy balona. No i 25-23, no szkoda, no i to złamali nas, my musimy się nauczyć, ja wiem, że to jest takie, ja teraz mówię po meczu, bo sam to przeżywam mocno, ale my musimy się uczyć tego, że jak ktoś wygrywa nami 25-23, to nie jest koniec świata, a zaczęliśmy bardzo źle tego trzeciego seta, już później była nerwowość, zaczęliśmy psuć bezsensowne zagrywki, mieliśmy iść na ryzyko dzisiaj, poszliśmy, przez te 2 sety nam się opłacało. Łapaliśmy blokiem, łapaliśmy to, całkiem nieźle to graliśmy, ale no zniekształci cały to wizerunek całego meczu, zniekształci niestety trzeci set, no ale tak nie. Cieszę się bardzo, że pomimo tego, że w Katowicach wychodzimy po prostu tyłem z hali, wychodzimy dzisiaj i biliśmy się. Nie można nam zarzucić tego, że się nie biliśmy.
W najbliższy weekend meczów Plus Ligi nie będzie, bo rozegrany zostanie turniej finałowy Tauron Pucharu Polski Mężczyzn. Kolejny pojedynek w ligowych rozgrywkach Czarni rozegrają 2 marca. Będzie to zaległe spotkanie w Kędzierzynie-Koźlu z grupą Azoty Zaksą.
To wszystko na dziś. Na kolejny program Tie-Break zapraszam za 2 tygodnie. Do zobaczenia.